Ty, nie mam żadnych wargów, jak są potrzebne. Cieniostwór. No, bo mam przyspieszenie czasu razy trzy. I on biega normalnie, tylko że jest przez czas przyspieszony. Kurde, no nie ma żadnego warga. Naprawdę, naprawdę. Ale tak totalnie bezrefleksyjnie mówi pani, wynajmie się? Wynajmie się? Nie brzmi to pani jakoś, nie wiem, niewolnictwem? Ty, czekaj, bo tu jest tę kryptę, nie ten. W tej krypcie nie byłem. Czosnek T V. Kurwa, się odbija o kraty. Odbija się o chałupę. Hajduk. <laughs> O Jezus!
Zdochnij, zdochnij!
Co się dzieje? No, księżyc jest pomarańcz. Ale demonzy dzisiaj tak wkurwiają, że z-, już mówi, że zaraz do normalnej roboty pójdzie.
Czym?
Aha, tu nie mogę. Regeneracja, ale gówno. Gówno. I są gdzieś wargi? Warg?
Urgburg. Urg. Urgburg. Wkurwiają go. No wiesz, teraz przez tyle dni nie było streama, to się muszą wyżyć.
О, ну и вонит тебя.
Wkurwiają go cały czas. Bo gra jakąś bronią i mówią tak. Czemu grasz tą bronią cały czas? O P, O P. O P wypierdol. <laughs>
Что, испугалась, паскуда?
A teraz właśnie to jest nowy, nowy mem, że yy, ktoś ostatnio do Mamona napisał, ma streama i że ten... Ktoś napisał jakiś widz, że e, wiadomość do Mamona, że e, weź wyłącz, że coś tam weź wyłącz to gówno, e, nikt i tak tego nie ogląda, szkoda prądu. <laughs> I teraz z takim memem, że ten wyłącz stream, szkoda prądu. Ty, no nie ma w ogóle wargów. Ej, jest jeden. Ej, są, pa, były tutaj obok. Ale jestem ślepy. Dobra, powinien starczyć. A ten, ten pancerz i tak jest słabszy z tego warga, ale chciałem zobaczyć, jak wygląda. Z ciekawości. Ty, dwie my brakujemy jeszcze. O Jezu, dobra, musiał iść do... Musiał iść do Górniczej Doliny. Święcenie grotów. Pokaż. Te święte groty mogą być na tego, na jakieś demony albo nieumarłych?
O, interesujące.
Jeszcze jakiś istot? I na nieumarłych stoi.
Dobra, poczekaj. Ciężki, wybuchowy, poświęcony bełt. Zadaje dodatkowe obrażenie umarłym. Woda święcona jest potrzebna. Ty, to jak pójdę na ten... Ej! To dobre będzie na świątynię śniącego. I na ten, na cmentarzysko orków, bo tam jest dużo nieumarłych. To te poświęcone bełty musiał zrobić. Oj tak. sto dwanaście razy pięć. Ile by to, ile to wychodzi?
Dobrze.
pięćset sześćdziesiąt. Ech, nie jest jakoś nie wiadomo ile. To jest też pięć.
Ściemnia się.
Nie, te wybuchowe chyba zostawię na... Wybuchowe bełty zostawię na endgame. Już taki totalny endgame chyba zostawię. Na jakieś smoki albo coś. Wodę święconą muszę kupywać. Ty, a wodę święconą to w kościółku, nie? Chyba.
Mu-
Muszę się dostać do klasztoru, to bardzo pilne. Wejdź na serwer Discord, czekamy na ciebie. W tym momencie. To pilne.
Hej! Naprawdę myślisz? Ja. Widzę. Mro...
Kto to zrobił?
U...
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Ja. Czy... A. Ja. M.
Co? Привет.
Aha. Ty, a ile mam karmy w ogóle?
Ibusie.
Uuu. Limit przywołańców. Coś mogę wziąć. Tylko co? Siłka. Trzymałość. Zdrowie. Kurde, może bym tą zręczność wziął w sumie. Mm, nie wiem. Kurde, nie wiem właśnie jak to.
Potrzeb...
Nie masz wody święconej, chłopie? Jest, ma. Kurwa, jedna woda trzydzieści kosztuje? Toż to rozwój w biały dzień. Jedna woda święcona trzydzieści złota? Nie za drogo? Trochę jak za wodę, kurwa, z,
Potrzeb...
z kranowy, z kranowy. Ja pierdolę, trzy tysiące złota poszło na to.
Co? To... T. Więc...
Przestań jęczeć.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Przestań jojczyć.
Ej! M. Je. M. Nie. S. Sk. K. L. J. P. F. P. N. T. W. S. Z. Ja. Hej, ty! W. Ja. Czy masz...
Cześć, stój!
Chwila! Bez właściwego klucza, bez właściwego klucza, bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Nigdy tego nie otworzę, nigdy tego nie otworzę.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Czy... Czy... I...
У меня... Ты...
Сделай.
Czekaj, ale orkowa mi nie zabiera zręczności czasami? Mm. Aha. Dobra, nie wiem.
Co?
Nie wo...
Ż I A T S.
Zawróć. Aha, bo ja zostałem do biblioteki, a nie do tego.
Co to?
Nie uci...
Wiesz wsz...
Mogę wziąć? Wziąć? O, przyłapano cię na kradzieży. Przyłapano cię na kradzieży!
O, interesujące.
Uuu, interesujące.
Interesujące.
Mędrzec.
O, interesujące. O, interesujące. O, interesujące. Już to wiem.
Jest.
Co? Jak?
I.
Z.
Boska, bos, boska moc gwiazd. A to ten nie miał?
Każdy ma swoje problemy, nawet ja.
Pok. Pokaż.
Ty, on ma wodę święconą też? Nie. To jest zręczność plus dwa. A może bym nakupował? dwa, cztery, sześć.
Lepiej by było, gdyby się... Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Przynie.
Bar. M. Ja.
Dobra.